Siemano z rana, teraz zapraszam Was na porównanie osiągów Monstera sześć dziewięć sześć na seryjnym przełożeniu. Porównanie z seryjnym wydechem kontra AliExpressowicz bez D B Killera. W porównaniu tym będziemy patrzeć na przyspieszenie motocykla na drugim biegu od sześćdziesięciu do stu dziesięciu kilometrów na godzinę i na szóstym biegu typowo elastyczność od osiemdziesięciu do stu dwudziestu kilometrów na godzinę. Jak te parametry zmieniły się po zamontowaniu AliExpressowicza z AliExpress. Jeszcze moje takie subiektywne wrażenia co do tego wydechu. No mam wrażenie, że sprzęt jedzie lepiej. Nie wiem, czy jest to spowodowane placebo, czy jest to spowodowane tym, że sprzęt po prostu głośniej gada i, i mam takie wrażenie, że lepiej jedzie, czy rzeczywiście lepiej jedzie. Zobaczymy to na bezpośrednim porównaniu. Subiektywne wrażenie jest takie, że motocykl szybciej wkręca się na obroty, dlatego że w AliExpressowiczu nie ma zamontowanych katalizatorów i ja mam takie wrażenie, że katalizatory w seryjnym wydechu trochę blokowały ten sprzęt, trochę go tak jakby przyduszały. Natomiast teraz na kompletnym przelocie, no ja mam takie wrażenie, że motocykl idzie troszeczkę lepiej. Po daniu suba kliknijcie w dzwonek, aby otrzymywać powiadomienia o najnowszych filmach.